Warszawa. Początek wiosny. Chłodne poranki mieszały się z ciepłem popołudniowego słońca, które odbijało się od szklanych fasad biurowców i starych kamienic. Ulica Agrykola, położona nieopodal Łazienek Królewskich, była jedną z tych, które łączyły prestiż z historią. Właśnie tam, w głębi prywatnej alei, znajdowała się rezydencja Tomasza Kaczmarka, jednego z najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi w kraju. Tomasz miał 41 lat. Przystojny, zawsze nienagannie ubrany, z opinią twardego negocjatora i człowieka sukcesu. Właściciel ogromnej sieci hoteli, restauracji i inwestycji deweloperskich. Jego życie, z pozoru perfekcyjne, było jednak od lat puste i przewidywalne. Każdy dzień wyglądał tak samo. Telefon, spotkania, konferencje, kontrakty, wszystko zaplanowane co do minuty, emocje zepchnięte na bok, przeszłość pogrzebana. Tego dnia Tomasz wrócił wcześniej z delegacji w Gdańsku. Planował spędzić samotny wieczór przy szklaneczce whisky w salonie z widokiem na oświetlony ogród. Nie spodziewał się jednak, że jego życie odmieni się w sposób, którego nie dało się przewidzieć ani zaplanować. Podjechał pod dom czarnym Mercedesem S klasy. Gdy wysiadał z auta, kątem oka zauważył ruch przy bramie. Spojrzał w stronę wejścia. Tam stała dziewczynka. Miała może 4-5 lat. Drobna, z długimi blond włosami, upiętymi w dwie luźne kitki. Ubrana była w jasno-niebieską sukienkę na ramionczkach i różowe buciki. Trzymała w dłoni małego, pluszowego królika. Uśmiechała się. Cześć! Zawołała, jakby znała go od lat. Tomasz zmarszczył brwi. Rozejrzał się, ale nikogo więcej nie było. Dziewczynka stała tu sama. Cześć, odpowiedział, ostrożnie podchodząc kilka kroków bliżej. Jesteś tutaj z kimś? Nie, przyszłam do ciebie, powiedziała poważnie. Mama powiedziała, że kiedyś cię spotkam i teraz już wiem. To ty. Tomasz zamarł. Coś w jej głosie, w sposobie, w jaki patrzyła mu prosto w oczy, było niepokojąco znajome. Jak się nazywasz? Zapytał, klękając, by spojrzeć jej w oczy. Maja, odpowiedziała radośnie. A ty? Tomasz, odparł, wyraźnie zdezorientowany. Skąd mnie znasz? Dziewczynka nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego podwinęła rękaw swojej sukienki i wyciągnęła rączkę. Tomasz zamarł. Na jej nadgarstku znajdowało się znamię. Małe, półksiężycowate, z lekkim zagłębieniem pośrodku. Dokładnie takie samo miał on i jego ojciec. I dziadek, rodzinne znamię, dziedziczone z pokolenia na pokolenie, zawsze w tym samym miejscu.
Patrz, powiedziała cicho Maja. Takie samo, prawda? Tomasz przez chwilę nie mógł wydobyć z siebie głosu. Spojrzał na swoją dłoń. Jego znamię identyczne. Co to miało znaczyć? To niemożliwe, wyszeptał, cofając się lekko. Nagle z tyłu rozległy się szybkie kroki. Kobieta zdyszana z rozwianymi włosami wybiegła zza rogu ulicy. Gdy zobaczyła Maję, odetchnęła z ulgą i podbiegła. Maja, kochanie, mówiłam, żebyś nie uciekała, zawołała, klękając i przytulając dziewczynkę mocno. Tomasz spojrzał na nią i wtedy wszystko zamarło. Lena, powiedział, nie dowierzając, kobieta spojrzała na niego, zamarła tak samo jak on. Jej oczy zaszkliły się, a twarz pobladła. Tomasz, wyszeptała. Nie sądziłam, że jeszcze kiedyś cię zobaczę. Lena była jego dawną miłością, prawdziwą. Mieli krótki, ale intensywny związek, ponad 10 lat temu. Odeszła nagle, bez słowa, zniknęła z jego życia, a on, zraniony, pogrzebał tę historię głęboko w sobie. To twoja córka? Zapytał cicho, wskazując Maję. Lena spojrzała na dziecko, potem na Tomasza. Tak, Maja to twoja córka, Tomaszu. W tym momencie jego świat się zatrzymał. Wszystkie plany, strategie, notowania giełdowe, kontrakty, wszystko stało się nagle bez znaczenia. Został tylko on, dziewczynka i prawda, która właśnie runęła na niego z siłą huraganu. W ciszy, która zapadła po słowach Leny, słychać było tylko szum liści poruszanych lekkim wiatrem. Tomasz patrzył na nią, jakby widział ducha. Przed nim stała kobieta, która zniknęła z jego życia bez pożegnania, a obok niej dziewczynka z tym samym znamieniem, które od pokoleń nosili mężczyźni w jego rodzinie. Dlaczego mi nie powiedziałaś? Jego głos był niski, drżący, prawie niesłyszalny, ale wypełniony złością i żalem. Lena spojrzała na Maję i kucnęła przy niej. Kochanie, możesz pójść na chwilkę tam do ławeczki? Pamiętasz, gdzie zbierałyśmy kasztany? Poczekaj tam chwilkę, dobrze? Dziewczynka skinęła głową. Posłała Tomaszowi jeszcze jedno niewinne spojrzenie, mieszankę ciekawości i zaufania, i pobiegła w stronę małego placu z ławkami. Kiedy zostało już tylko ich dwoje, Lena wyprostowała się i skrzyżowała ramiona na piersi. Jej twarz była spokojna, ale oczy zdradzały emocje, które wrzały tuż pod powierzchnią. Nie powiedziałam ci, bo bałam się. Tomasz prychnął. Bałaś się. Czego? Że wezmę odpowiedzialność, że się nią zajmę, że pokocham.
Własne dziecko? Lena spuściła wzrok. Nie o to chodziło, kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży. Ty byłeś wtedy w środku największego kontraktu życia. Twoja firma dopiero się rozwijała. Widziałam, jak bardzo jesteś pochłonięty, jak nie masz czasu na nic poza pracą. Pomyślałam, że nie mogę cię zatrzymać, że nie chcę być kolejnym ciężarem. Ciężarem. W jego głosie zabrzmiała gorycz. To byłaby moja córka, Lena, nie ciężar, wiem, powiedziała cicho. Zrozumiałam to zbyt późno. Zapadła chwila milczenia. Tylko w oddali słychać było dziecięcy śmiech. Maja znalazła jakiś patyk i rysowała nim coś na piasku. Tomasz przeszedł kilka kroków w stronę ogrodzenia, jakby potrzebował fizycznego oparcia, by nie upaść pod ciężarem tej wiadomości. Ile ona ma lat? Zapytał w końcu. 5,5. I przez 5,5 roku nie dałaś mi nawet cienia szansy, żeby ją poznać. Lena otarła łzę, która spłynęła jej po policzku. Każdego dnia zastanawiałam się, czy powinnam się z tobą skontaktować. Pisałam do ciebie wiadomości, których nigdy nie wysłałam. Miałam nadzieję, że kiedyś przyjdzie odpowiedni moment, ale wtedy zobaczyłam twoje zdjęcie w gazecie. Na okładce. Byłeś otoczony ludźmi, fleszami, sukcesem. Pomyślałam, że nie ma już miejsca dla mnie. Dla nas. Tomasz milczał. Wiedział, że sukces ma swoją cenę, ale nie przypuszczał, że zapłacił ją aż tak boleśnie. A ona? Zapytał nagle. Wie coś? Niewiele. Powiedziałam jej tylko, że jej tata był bardzo dobrym człowiekiem, ale że nasze drogi się rozeszły. Wiesz, dzieci, one nie pytają tak często, jak nam się wydaje. Maja była po prostu szczęśliwa, ale w ostatnich miesiącach zaczęła dopytywać. I wtedy zobaczyła twoje zdjęcie. Zresztą, spojrzała mu prosto w oczy, nie musiała pytać. Ona cię po prostu poznała. Tomasz pokiwał głową wciąż w szoku. Muszę ją poznać, porozmawiać z nią. Nie mogę po prostu wrócić do życia, jakby nic się nie wydarzyło. Lena skinęła głową ostrożnie. Wiem, ale błagam cię, Tomaszu, nie rób tego medialnie. Nie chcę, żeby ona stała się córką milionera w oczach prasy. Chcę, żeby najpierw była po prostu Mają, twoją córką, nie nagłówkiem. Spojrzał na nią długo. Nie jestem już tym samym człowiekiem, Lena. Kiedyś chciałem mieć wszystko, teraz Nie wiem. Może pierwszy raz w życiu chcę tylko jednej rzeczy. Jednej małej dziewczynki z tym samym znamieniem, co ja. W tej samej chwili Maja podbiegła z powrotem. Mamo, narysowałam domek, zawołała. A pan Tomasz? Może pan przyjść i zobaczyć? Spojrzeli na siebie. Tomasz uśmiechnął się delikatnie, po raz pierwszy od bardzo dawna szczerze. Jasne, Maju. Chodźmy zobaczyć ten domek. I tak, w zupełnie nieoczekiwany sposób, Tomasz Kaczmarek, milioner, samotnik, człowiek sukcesu, zrobił pierwszy krok w stronę czegoś, czego nie da się kupić żadną walutą – ojcostwa. Jakub siedział w swoim salonie, trzymając filiżankę kawy, która delikatnie drżała w jego rękach. Twarz Aliny była wypisana w jego umyśle. Dziewczynka z tą samą znamię, tą samą plamą na szyi, tuż poniżej linii włosów. Widział tę plamę wiele lat temu, ale nigdy nie wyobrażał sobie, że ktoś inny może ją mieć. Mężczyzna wstał i podszedł do okna, patrząc na zewnątrz, nie dostrzegając niczego. Jego umysł toczył wewnętrzną wojnę. Czy to możliwe? Czy ta dziewczynka może naprawdę być jego córką? Ten moment, w którym wątpliwości i strach przeplatały się, całkowicie go dezorientował. Jakub, cichy głos jego żony, Natalii, przywrócił go do rzeczywistości. Weszła do salonu z troską na twarzy. Jesteś w porządku? Starał się ukryć niepokój, ale nie potrafił ukryć wewnętrznego zamieszania. Nie wiem, powiedział ochryple. Dziś widziałem dziecko, miało tę samą plamę na szyi co ja, to jakby znak. Natalia usiadła obok niego, biorąc jego rękę. Mówisz, że ta dziewczynka może być twoją córką? Jakub skinął głową, ale jego spojrzenie było puste, zagubione w myślach. Tak, ale nie pamiętam nic, nie znam tej dziewczynki, spojrzała na niego ze smutkiem. Jakub, nigdy nie mówiłeś o przeszłości. Nie chciałeś wiedzieć. Wziął głęboki oddech. Słowa Natalii trafiły w samo sedno. Miał rację. Zawsze unikał patrzenia wstecz na dni, kiedy był młodym, impulsywnym człowiekiem. Ożenił się z Natalią, stworzył wygodne, luksusowe życie, ale wciąż była część niego, którą pogrzebał aż do teraz. Nagle zadzwonił dzwonek. Do drzwi. Jakub zamarł. Natalia spojrzała na niego zdezorientowana. Kto to może być? Sprawdzę, odpowiedział szybko wstając. Kiedy otworzył drzwi, zobaczył kobietę. Miała zmęczony wzrok, ale jej twarz była napięta. Wyglądała na kogoś, kto zaraz pęknie. Jakub, proszę, musimy porozmawiać o Alinie, powiedziała drżącym głosem. Ona musi poznać prawdę. Kobieta w drzwiach to była matka Aliny, Monika.
Szok, jaki Jakub poczuł, widząc ją, był niemal fizyczny. Monika wyglądała na wyczerpaną, jej wygląd zdradzał lata walki. Spojrzała na niego oczami pełnymi głębokiego bólu. Alina! Jakub wyszeptał, próbując opanować zamieszanie w sobie. Co się dzieje z nią? Monika spojrzała w dół, niepewna. Ona już nie wytrzymuje. Ona musi wiedzieć, kim jest jej ojciec. Potrzebuje ciebie, Jakub. Ona już wie o plamie i to ją dręczy. Jesteś jedynym, który może wyjaśnić. Jej słowa były jak bomba wybuchająca w jego głowie. Jakub poczuł ścisk w gardle, ale wiedział, że nie może już tego odwlec. Nie może uciekać. Ja porozmawiam z nią, odpowiedział. Jego głos pełen niepewności. Monika skinęła głową, a zanim odeszła, dodała jeszcze jedno zdanie. Ona zrozumie, Jakub, ale musisz być szczery. To wszystko, czego potrzebuje. Jakub zamknął drzwi i odwrócił się do Natalii, która milczała. Nie powiedziała nic, ale jej spojrzenie było wszystkim, czego potrzebował. Wiedziała, że to, co teraz się wydarzy, zmieni wszystko. Prawda nie mogła być ukrywana na zawsze. Mężczyzna spojrzał na telefon w swojej ręce, numer Moniki wciąż widniał na ekranie. Miał zadzwonić do Aliny, ale strach go powstrzymywał. A co, jeśli ona nie zechce poznać prawdy? A co, jeśli go odrzuci? Ale w głębi serca wiedział, że bez względu na to, co się wydarzy, musi spróbować. Z głębokim oddechem w końcu nacisnął numery na telefonie. Jakub trzymał telefon w dłoniach, jego palce drżały. Dzwonił do Aliny, tej samej dziewczynki, której twarz widniała w jego myślach, która stała się symbolem zagubionych lat. Każdy dźwięk w słuchawce wydawał się głośniejszy niż zwykle, przypominając mu, że ta chwila była nieunikniona. Nie mógł już uciekać. Prawda musiała wyjść na jaw. Gdy po drugiej stronie rozległ się cichy głos, Jakub zaciął się przez moment. Tak? Alina powiedziała niepewnie, jakby nie wiedziała, co powinna czuć. Alina to Jakub, odpowiedział, próbując brzmieć spokojnie, ale w jego głosie było coś, czego nie dało się ukryć, niepewność. Musimy porozmawiać. O tobie, o nas. Alina milczała przez kilka długich sekund. Jakub poczuł, jak jego serce bije szybciej, a w brzuchu pojawia się dziwne uczucie, jakby stał na krawędzi przepaści. Wiedział, że to, co teraz powie, będzie miało ogromne konsekwencje, które mogą zmienić życie zarówno jego, jak i jej.
Chcę cię zobaczyć, powiedziała w końcu. Jej głos był pełen determinacji, ale też strachu. Przyjdź do mnie. Muszę to wszystko zrozumieć. Jakub umówił się z Aliną na spotkanie w kawiarni, którą znała z dzieciństwa. Miejsce, które kojarzyło się jej z bezpiecznymi chwilami z matką. Kiedy dotarł na miejsce, serce biło mu jak szalone. Czekał na nią przy jednym z okiennych stolików, spoglądając przez szybę na deszcz, który zaczął padać. Widok za oknem wydawał się nieostry, jak jego własne myśli, zamglony i pełen niepewności. Minęło kilka minut, zanim drzwi kawiarni otworzyły się, a do środka weszła Alina. Jej postać była wyraźnie niepewna, jakby wahała się, czy to, co zaraz się stanie, ma sens. Jej wzrok natychmiast padł na Jakuba. Czuł się, jakby patrzyła na niego z nadzieją, ale także z lękiem. Alina miała na sobie jasny płaszcz przeciwdeszczowy, a jej włosy były lekko wilgotne od deszczu. Jakub wstał, ale nie wiedział, jak się zachować. Stali naprzeciw siebie w ciszy, która trwała zaledwie chwilę, ale wydawała się wiecznością. Dziękuję, że przyszłaś, powiedział Jakub. Jego głos zabrzmiał łagodnie, ale pełen wahań. Wiem, że to nie jest łatwe. Chciałem ci powiedzieć, że mam nadzieję, iż zrozumiesz. Alina spojrzała na niego przez chwilę, zanim usiadła naprzeciwko. Jej twarz była pełna trudnych emocji. Jakub, co się dzieje? Dlaczego nie powiedziałeś mi wcześniej? Czy naprawdę jesteś moim ojcem? Jej pytanie zabrzmiało prosto, ale z ogromnym ładunkiem emocjonalnym. Jakub poczuł, jakby cała ta rozmowa mogła wymknąć się spod kontroli. Wszystko, czego się obawiał, zaczynało się realizować. Miał wrażenie, że nie ma słów, które mogłyby wystarczająco wyjaśnić tę sytuację. To jest trudne, zaczął. Nie pamiętam niczego, wiem tylko jedno, ta plama na szyi, to coś, co łączy nas w sposób, którego nie potrafię wyjaśnić. Alina, nie wiedziałem, że istniejesz przez wszystkie te lata, ale teraz, kiedy cię widzę, muszę ci powiedzieć, że jesteś częścią mojego życia, niezależnie od tego, jak bardzo to wszystko jest trudne. Alina milczała przez chwilę. Jej oczy były pełne łez, ale nie pozwoliła, by żadna z nich spłynęła po jej policzkach. Dlaczego nie szukałeś mnie wcześniej? Zapytała. Dlaczego nie próbowałeś dowiedzieć się, kim jestem? Te słowa trafiły Jakuba jak cios. Czuł się, jakby został ukarany za wszystko, czego nie zrobił, za wszystko, czego się wystrzegał przez te lata. Wiesz, Kiedy byłem młodszy, nie miałem odwagi. Uciekałem przed moimi błędami, przed odpowiedzialnością. Wydawało mi się, że jeśli nie będę patrzył wstecz, wszystko będzie dobrze, ale teraz wiem, że to był błąd i żałuję. Alina patrzyła na niego, a jej twarz była mieszanką bólu i zrozumienia. Więc co teraz? Zapytała cicho. Co teraz? Powtórzył Jakub, zastanawiając się nad odpowiedzią. Teraz musimy spróbować zacząć od nowa. Jeśli chcesz, mogę być częścią twojego życia. Chciałbym ci pomóc, jeśli dasz mi szansę. Chwile ciszy wypełniły przestrzeń między nimi. Jakub obserwował Alinę, widząc, jak przetwarza jego słowa. Było w niej coś, co przypominało jego własne młodsze ja, pełne niepewności, ale także nadziei na coś nowego, na coś lepszego. Możesz mi pomóc, powiedziała w końcu. Ale musimy to zrobić po mojemu. Muszę poznać cię, Jakub, i muszę wiedzieć, że to, co mówisz, jest prawdziwe. Jakub uśmiechnął się delikatnie, czując ogromną ulgę. Była to mała iskra nadziei w ciemności, która go otaczała. Będę czekał na ciebie, Alina, i zrobię wszystko, żebyś nigdy nie poczuła się samotna. To obiecuję. Rozmowa, która miała miejsce w tej małej kawiarni, była początkiem nowego rozdziału w ich życiu. Nowego rozdziału, który nie obiecywał łatwych chwil, ale który miał szansę dać im coś prawdziwego. Więź, która z czasem może stać się silna, choć wymagała cierpliwości i zaufania. Kiedy Alina wstała, by odejść, spojrzała na Jakuba z ciepłym uśmiechem. Do zobaczenia wkrótce, tato, powiedziała cicho. Jakub patrzył za nią, czując w sercu mieszankę radości i smutku. Wiedział, że prawdziwa podróż dopiero się zaczyna. Jakub stał przy oknie, patrząc na deszcz, który cicho padał na ziemię. Dźwięk kropel uderzających w szybę przypominał mu echo tych samych łez, które spadały w jego sercu. Tyle razy próbował ignorować przeszłość, żyć, nie patrząc wstecz, przekonany, że oddalenie od bólu i wyborów, które podjął w młodości, ochroni go przed odpowiedzialnością. Ale teraz, gdy patrzył na Alinę, wszystko się zmieniło. To spotkanie z córką, którego tak bardzo się bał, było początkiem czegoś, co mogło odmienić jego życie na zawsze. Ale ta chwila była też lekcją.
Jakub w swojej wielkiej ucieczce od przeszłości zapomniał, że nie da się uciec od tego, co naprawdę ważne. W końcu prawda musiała wyjść na jaw i choć bolało to jak nic innego, to była jedyna droga do uzdrowienia. Przez te wszystkie lata Jakub żył w kłamstwie. Nie tylko przed innymi, ale i przed sobą. Wmawiał sobie, że nie ma czego żałować, że to już minęło, że to, co utracił, nie ma znaczenia. Ale teraz, patrząc na Alinę, widział, jak wielką pustkę stworzyła ta postawa. Odbudowanie zniszczonych więzi nie jest proste. Odbudowanie straconego czasu jest prawie niemożliwe. Jednak najważniejszą rzeczą, którą Jakub zrozumiał, było to, że nie wszystko w życiu jest stracone. Czas to najcenniejszy dar, który mamy, pomyślał. Ale nie zawsze dostrzegamy jego wartość, dopóki nie jest za późno. Patrzył na zdjęcie Aliny, które leżało na stole obok niego. Widok tej dziewczynki, która teraz wiedziała prawdę, którymi dzielili się razem, przypominał mu, jak wielką odpowiedzialność niesie ze sobą bycie rodzicem. To nie chodziło tylko o krew. To chodziło o obecność, o miłość, o wsparcie, które czasem trzeba znaleźć na nowo, nawet po latach rozłąki. Jakub wiedział, że nie będzie łatwo, ale teraz czuł, że ma cel. Jego życie miało sens nie dlatego, że odnalazł Alinę, ale dlatego, że miał szansę dać jej to, czego nigdy nie miał – prawdziwą więź. A ta więź mogła być budowana tylko na prawdzie. Czasami musisz spojrzeć w lustro, zrozumieć swoje błędy i zmierzyć się z nimi, pomyślał Jakub, czując ogromną ulgę. Ale to nie oznacza, że nie masz szansy na to, by zacząć od nowa. Każdy dzień jest nową szansą, by poprawić to, co zepsute. Każdy dzień jest szansą, by zacząć budować mosty zamiast murów. Prawda może być bolesna, ale tylko prawda prowadzi do uzdrowienia. Jakub odkrył, że choć trudno jest stanąć twarzą w twarz ze swoimi błędami, to dopiero wtedy, gdy zrozumiał i zaakceptował swoją przeszłość, mógł naprawdę zacząć budować przyszłość. I to była najważniejsza lekcja, jaką mógł dać swojej córce. Nie ma nic potężniejszego niż umiejętność przeprosin, przyjęcia odpowiedzialności i gotowości do zmiany. Choć droga była trudna, a przeszłość pełna ciemnych zakamarków, Jakub wiedział, że w tej chwili odkrył najważniejszy klucz do pojednania.
Może być późno, ale nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Pomyślał, czując, jak serce wypełnia nadzieja. I właśnie teraz to robię, dla niej, dla mnie. Gdy zamknął oczy, wyobraził sobie przyszłość, którą mógłby zbudować z Aliną. Przyszłość pełną prawdy, miłości i wzajemnego zrozumienia. Była to przyszłość, którą mógł stworzyć, krok po kroku, dzień po dniu, ucząc się na błędach i szanując każdą chwilę. A wtedy, z sercem pełnym nadziei, Jakub wyszedł na zewnątrz, gotowy na to, co nadchodzi. Był gotów na prawdę. Był gotów na przyszłość.